Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj.
Akt ślubowania jest bardzo ważnym momentem w życiu szkolnym każdego ucznia klasy pierwszej. I nie tylko ucznia, ale całej społeczności szkolnej. Jest to akt przynależności do wspólnoty. Wspólnoty, która kieruje się pewnymi celami. Jednym z nich w naszej szkole jest wychowanie do wartości.
My, uczniowie klas pierwszych Zespołu Szkół numer jeden imienia Stanisława Staszica w Olkuszu, uroczyście ślubujemy służyć ojczyźnie, dbać o honor szkoły, szanować i wzbogacać jej tradycje. Ślubujemy!
Każdy z nas wielokrotnie w swoim życiu zadaje sobie pytanie, co jest w nim ważne? Jaką mamy hierarchię wartości? Czy stanowi ona stabilną drabinę opartą o właściwy budynek w naszej podróży, wędrówce do sukcesu i szczęścia?
Zespół Szkół numer jeden ma taką opokę. To historia, tradycja i ludzie. Ludzie, którzy budowali i pracowali i pracują w tej szkole od stu dwudziestu dwóch lat. To ich czyny i dzieła świadczą o ich postawie. To oni między innymi walczyli, aby nasza ukochana ojczyzna odzyskała niepodległość. To dzięki nim odbudowano ten kopiec, przy którym dzisiaj stoimy. Można wymieniać wiele dzieł i każde będzie warte wspomnienia. Ale w tej szkole równolegle zawsze stawiano na drugiego człowieka. Na to, aby budować relacje międzyludzkie oparte na szacunku, zrozumieniu i przyjaźni.
Spotykamy się już tradycyjnie w ten jesienny listopadowy wieczór przed ważnym dla nas Polaków świętem, Świętem Niepodległości. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Polska po stu dwudziestu trzech latach odzyskała upragnioną wolność. Kwiaty składają Delegacja Zespołu Szkół numer jeden w Olkuszu, Delegacja Ogólnokrajowej Szkoły Polskiej na Węgrzech.
Szanowna Pani Dyrektor, Szanowni Państwo. Chciałabym przeczytać list napisany przez doktora Tibora Gerencsera, generalnego Węgier. Chciałbym pogratulować i jednocześnie podziękować Państwu za realizację projektu Zwyczajni Niezwyczajni. Projekt jest wyjątkowy, gdyż oddaje hołd zwyczajnym obywatelom, którzy potrafili pochylić się nad bliźnim i udzielić pomocy w czasach, gdy była ona bardzo potrzebna. Ta pomocna dłoń dla drugiego człowieka przejawiała się najczęściej, wydawać by się mogło, w bardzo prozaicznych gestach, a miała niezwykłą siłę. Niejednokrotnie ratowała cudze życie.
Pisząc projekt Zwyczajni, Niezwyczajni, chcieliśmy uhonorować i zachować pamięć o zwykłym Polaku i Węgru, który pomagał drugiemu człowiekowi.
Jestem dumny, że społeczność Zespołu Szkół numer jeden imienia Stanisława Staszica w Olkuszu właśnie w ten wyjątkowy sposób kontynuuje tradycję niepodległościowych spotkań.
Zapraszamy Państwa do wkopania drzewek, które w przyszłości stworzą mini park.